Witajcie w ten piękny, słoneczny dzień, który jest trochę za bardzo słoneczny, dlatego zostanę tutaj przed komputerem i powspominam, co robiłam w takie wakacje, jak byłam przedszkolakiem, a nie studentem. Ja wiem, że wspominałam o różnych historiach dotyczących grania z rodzicami, ale żeby nie było, znali też potęgę gier jako edukacji. Można powiedzieć, że obecnie poszerzanie swojej wiedzy poprzez gry jest szalenie popularne. Od samego uczenia się języków obcych po grywalizację, w ramach której ciekawe fabularnie i mechanicznie gry mają udzielać nam jakiejś lekcji albo przynajmniej wywołać solidne przemyślenia. Może to być nieco bardziej subtelne, tak jak w przypadku Hellblade'a obrazującego schizofrenię. Może być zupełnie jawne. This War of Mine, Papers, Please, Missed Messages. Retoryka proceduralna potrafi działać znacznie intensywniej niż ta werbalna, piśmienna czy wizualna, czyli na przykład ulotki, plakaty i inne treści, które można tworzyć w ramach kampanii społecznych. Retoryka proceduralna, dostępna poprzez gry, pozwala prawie dosłownie wejść w rolę jakiejś osoby lub zobaczyć świat z innej perspektywy. Ale grywalizacja to nauka już bardziej dla nastolatków i dorosłych. Małe dzieci muszą najpierw poznać podstawy świata, a w tym pomaga game-based learning, czyli gry, które po prostu zostały zaprojektowane jako cyfrowa edukacja. I chociaż z perspektywy lat wypróbowanie jakiejś gry edukacyjnej dla dzieci wydaje się niesamowicie nudne, to jeśli były to dobrze zrobione produkcje, to potrafiły połączyć przyjemne z pożytecznym. Właśnie takimi grami były między innymi Papatki, do których sobie dzisiaj wrócę. Ich zadaniem było mnie edukować i na pewno w sporej mierze im się to udało, ale nie tak to pamiętam. Pamiętam je jako genialne przygody, które dla kilkuletniego dziecka były zdecydowanie wystarczająco ekscytujące. Cała seria teoretycznie istniała pod nazwą Komputerowa Gratka, ale pod jej szyldem wyszły później inne gry, więc okres czasu, w którym Gratka wydawała gry z Papatką, po prostu będziemy sobie nazywać jej imieniem. Papatki były grami edukacyjnymi na P C dla dzieci w wieku przedszkolnym i dołączano je na płytkach C D do kolejnych odsłon czasopisma wydawanego przez Egmont Polska w latach dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące dwunastego, co pewnie oznacza, że dla części z Was nie kija to nie mogła być gra dzieciństwa. Jeśli tak nie było, to tym bardziej pozwólcie mi zabrać Was ze sobą i pokazać, jak fajny był pomysł na te gry. Podstawowe założenie oczywiście typowe, pomóc dzieciom ogarnąć literki, liczby, kolory, kształty, fakt, że różne kraje mają różne kultury, podstawy ruchu drogowego, sporo tego było. Ale było jeszcze jedno ważne założenie. Nauczyć dzieci podstaw obsługi komputera i to wcale nie jest takie oczywiste, bo obecnie dzieci miewają z tym naprawdę spore problemy, bo są przyzwyczajone do aplikacji mobilnych, które większość rzeczy robią za nie. czterdzieści dziewięć gier dwa D, dwanaście gier trzy D i cztery zabawy, cokolwiek to akurat było. Wszystko dubbingowane prawie wyłącznie przez dwie osoby, panią Annę Kramarczyk i pana Krzysztofa Grębskiego. Wow. Tak się składa, że posiadałam sporą część tych gier i na szczęście posiadam do dzisiaj. Mamusia mi ostatnio przywiozła całe piękne pudełko po butach, w której kiedyś je schowałam.
I po przejrzeniu samych okładek pamiętam mniej więcej, które były moimi ulubionymi. Więc zaczniemy sobie od tęczowego festynu, dlatego że to był w ogóle pierwszy numer Papatki i tak jak ta okładka jest yy, zużyta, Boże, sfokusuj się. E, tak jak ta okładka jest przestarzała, tak samo pewnie ta gra jest przestarzała, bo to ta, która wyszła w dwa tysiące trzecim roku, ale nie szkodzi. Klasyka to klasyka. Bardzo się jaram. Jak te płyty nie zadziałają, to się popłaczę. Czajcie, że ja specjalnie po to, żeby grać w takie gry jak Papatka, uparłam się, że każdy mój nowy komputer musi mieć dalej moją stację dysków. I wszyscy mi mówią, masz przeszklony komputer! Przecież to wygląda okropnie, jak tu jest nagle jakaś taka, nie wiem, jakiś szary blok. Ja mówię, nie, Papatka, świat kucyków, Reksio, co ty mówisz? Nie, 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 ja się nie bawię w takie rzeczy. Dobra, odpalamy tęczowy festyn. Uwaga, płyta. Kurde, no sukces pierwszy weszła, znaczy wiem, wiem, że weszła, bo instalowałam to wcześniej, ale nie musicie o tym wiedzieć. O!
Przyjaciele z Tęczowej Polanki zapraszają na...
Tak!
Tęczowy festyn!
Tęczowy festyn!
Przyjaciele z Tęczowej Polanki jak co dzień spotkali się nad rzeką.
Witaj, mam na imię Papatka, a oto moi przyjaciele, miś Barnaba, myszka Tosia oraz skrzat Filip. <laughs> Sprawiają wrażenie bardzo zmartwionych.
A czemu?
Ponure miny.
Co się stało?
Dręczy nas brak tęczy. Ot co?
Była chmurka, pipi, krople deszczu i promyk słońca, a tęczy wciąż nie ma.
Kontrowersyjny.
Odwiedź Barnabę, Tosię, Filipa i wstąp do mojej chatki. Tam możesz zdobyć magiczne składniki potrzebne do wyczarowania tęczy. Jeżeli zgubisz się w naszej krainie, koniecznie kliknij na mnie. Zawsze chętnie ci pomogę. Hej, małe wróżki i czarodzieje! Zapraszam do zabawy!
Wiecie, co jest najlepsze? Że to jest tak samo urocze, jak pamiętam. W sensie, myślałam, że to będzie wyglądać jakoś strasznie tak mrożąco, ale nie. Wygląda bardzo uroczo. Czyli mamy tak, yy, papatkę, Tosię, która... Mój przyjaciel twierdzi, że u niej były najlepsze questy. Co?
Pi, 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 jedzcie ciasto.
Pipi? A, okej. Jest Filip, który w ogóle...
Prawo w lewo, jeden, dwa. U mnie jest wspaniała gra.
Filip chyba, ja nie wiedziałam o tym, jak byłam mała, ale Filip normalnie chyba kręci z papatką. Się na okładce trzymają za ręce. Kurde, tego się nie spodziewałam. To nie jest ważne, jak się ma cztery lata.
Jak tak dalej pójdzie, to zamienię się w śpiącą królewnę.
Co mnie pośpieszasz? Hej, halo? Zapomniałam, jakie to było stresujące. Dobra, jest yy, Barabasz, znaczy Barnaba. Dobra, co to było?
Zmalujemy coś razem?
Na przykład jabłka mogą być zielone, nie muszą być czerwone. Ale teraz już podchodzę z większym doświadczeniem życiowym do tej gry. Patrzcie, tu jest. Op, a robak?
Fioletowy.
<gasps>
Niebieski.
To jest urocze!
Zielony.
Oni faktycznie uczą.
Żółty.
Wow! Żółty, okej. Dobra, no to robak będzie żółty. Oczy ma niebieskie, jak ja. Eee, czemu nie mogę w środku mu pomalować? Dobra, to będziesz miał takie oczy. Gruszka powinna być żółta, ale jestem frajerem. Dobra, to będzie pomarańczowa.
Niebieski.
A mogę mieć tło? Nie, sad.
Hmm.
Aha!
E...
Ocie panie, ile ich jest? To miały być questy, czemu ja koloruję? Ja chyba czegoś nie pamiętam. Dobra, nie, wróćmy na tęczową polanę. A, bo tu są questy!
Co słychać, Tosiu, w twojej zagrodzie?
Czemu oni tak powoli mówią?
Pis na ciasto. Będę potrzebować jeszcze kilku innych składników, które trzeba dokładnie wymieszać.
No ja wiem, żeby dzieci zrozumiały, ale to jest jak najgorsza cutscenka.
Pi,
Pipi! <laughs> Przepraszam. Przepraszam.
pi, pi. I już będzie gotowe pyszne ciasto w pipi.
Kliknij na garnek z miodem.
Mniam. Do ciasta potrzebne są też jajka. Od którego mieszkańca zagrody mogę je dostać? Pipi.
A!
Gdaku, gdak? Właśnie tak.
Edukacyjny, no. No mówiłam, że edukacyjny.
Trzy kurki chodzą wszędzie. Jak
Halo, dawaj jajka! Pak, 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 pak. O, aż jak zagdakają! Ła!
Dobrze.
Macie.
do mojego ciasta potrzebuję słodkiego miodu. Kliknij.
No, to pszczółka.
Brawo! Teraz zaprowadź pszczółki do kwiatków.
Uuu! Patrzcie, jakie to jest słodkie! One faktycznie podążają za... O, to jest lepiej zrobione niż niektóre gry Ubisoftu. I co teraz? A, one lecą już. A jeszcze ty! No, leć, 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 już. Przepraszam, nie zauważyłam. Kwiatka. Pi, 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 pi. O Jezu. Wchodzi mi już na mózg.
Od krowy dostanę smaczne i zdrowe mleko.
O, pamiętam to! O, pamiętam tego kotka!
Musisz wypełnić szklany dzbanek mlekiem.
Boże, to jest...
Przeciągaj do niego czerwony garnuszek, aż dzbanek będzie pełny.
To nie jest takie proste, jak się ma cztery lata, okej?
Tylko rób to szybko, bo kot łasuch podpija mleko.
Ja tu trochę utykałam. Gdzie, gdzie, gdzie ja z tym idę? Halo? Eee, frajerze! O Jezu, to ja muszę tak szybko. Mówiłam, że to nie jest takie proste. O!
Wspaniale! Jestem z ciebie dumna.
Chociaż ty.
Do upieczenia mojego ciasta potrzebuję
E, czym ja? A, strzałkami.
żółte jabłko,
Nie, to jest robol!
Zielone jabłko,
Mhm. Dobra.
żółtą gruszkę.
A co się stanie, jak źle złapię? Mm-mm. Mm-mm.
Udało się!
Powiem wam, że ja nie jestem pewna, czy jak miałam cztery lata, to wiedziałam, jak wygląda gruszka. Dobra, to może przesada, ale że na przykład są kolorowe owoce, no to to na przykład jest ciekawe, nie? Że tutaj mówią właśnie, patrz, zielone też dobre, czerwone i żółte jabłko też dobre. I co do Filipa? <gasps> Ta, on, o, te żaby!
Kiedy widzę Filipie, co robisz nad tym jeziorem?
O! Handluje żyłkami.
Nie chcę, żeby żabki pobrudziły sobie łapki, a skaczą jak szalone w lewą, w prawą stronę.
O, that's cute.
Na festyn z nimi wędruję. Nie wiem tylko, czy je upilnuję.
Dowiesz się, która strona jest lewa, a która prawa, a także gdzie jest dół, a gdzie góra.
To by się przydało niektórym nawet dzisiaj.
Jeden.
Jedną różdżkę do wróżenia mam i jednego skrzata Filipa znam.
O.
Poznaj liczbę jeden.
W różowym domku razem mieszkają Adaś i Tomek. Tomek na dole, górę i często ucieka.
Tęczowy festyn at its best. Papatka jest y, tolerancyjna, zanim to było modne. I to jest piękne.
Przeskocz o jeden listek w górę.
W górę.
Jeden listek w prawo. Dwa listki w górę.
Prawie poszłam w lewo.
Jeden listek w dół.
Czemu tak?
Jeden listek w prawo.
Dobrze.
Ale bez sensu.
Świetnie czarujesz. Składnik tęczy jest twój.
Dziękuję. Ui.
Czy widzisz, gdzie tu są koła?
Tu, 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 tu. Nie widzę kół. A, tu jest koło. Tu jest koło.
Bardzo ładnie.
A teraz odszukaj wszystkie kwadraty.
A, chociaż to jest trochę prostokąt, ale w nim koło. Okej, kwadraty. Easy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Doskonale.
Aha, dzięki.
Zadanie wykonane. Odwiedź Barnabę, Tosię, Filipa i wstąp do mojej chatki. Tam
A, do chatki, już, już, już. Czemu nie mogę na ciebie kliknąć? Jezu, trudniasz. Ale trzaska.
miotełka dba o porządek w mojej chatce.
Mhm.
Zobaczcie, jak jest czyściutko.
O nie, ona zawsze była ta mądra, taka od literek i ortografii.
Mam tu niezwykły księgozbiór. Moja książka, moja czarodziejska kula pozwoli ci przenieść się do wesołej zabawy z latającymi literkami. Magiczne karty nie wywróżą przyszłości, ale wiele powiedzą o stanie twojej pamięci.
O, już mi się podoba. O.
Jeśli w mojej chatce wykonasz dwa zadania, zdobędziesz jeden ze składników potrzebnych do wyczarowania tęczy.
Mam dziury w pamięci. A! To dlatego, że Filip handluje ziołem.
Postaraj się!
<laughs> To dlatego. <laughs> Dlatego ona, ona robi testy na pamięć. Jak napisać literkę?
Mieszkam w mieście nie od dziś.
Nie, dobra, ja umiem takie rzeczy.
Mam, mieszkam w mieście, mieszkam w mieście nie od dziś.
Nauczyliście mnie już lata temu, nie muszę teraz.
Mam tu niezwykły
Ja wiem.
Podaj mi literkę T.
O, a.
Podaj mi literkę M.
My? No już, proszę. Mhm.
Młotek.
To jest super wymiana. Balonik za narzędzie porządne. Co to jest?
Eee!
Muszę poćwiczyć swoją pamięć, żeby już nikt...
Dobra, już wiem, jak się w to gra, okej? Dzban, balon. Krówka, jabłko, jabłko, jabłko. Młot, nie, balon, balon tu był. Nie. Jezu, moja pamięć! Miotła. I
Wspaniale! Jestem z ciebie dumna!
ja, ja nie korzystam z takich środków.
Wynik znakomity.
Aha, dzięki.
Składnik tęczy.
Zobacz, Barnaba jest duży, a Tosia mała.
No shit, Sherlock.
Każde z nich jest wielkim przyjacielem drugiego.
O, dobra, that's... O. Dobra, ale mnie to nie interesuje.
Bardzo mi wesoło, bo wiem, jak wygląda koło.
<laughs> Super!
Możesz poznać dwie fi...
Nie.
Możesz poznać...
Nie.
Możesz...
Nie wiem, co mam zrobić.
Małą piłę.
O! Znalazłam! Ha, ej, ale nie słyszałam nic o tym. Piłę? Małą! Boże, sorry. Już. Czekaj, już niosę. Co ty robisz? Barabasz!
Duży młotek.
Okej. Trzymaj. Ej, to jest trening do bojowych zadań od taty rano.
Duży śrubokręt.
Ale fajnie.
Bombowo! Daję słowo!
Super. Czemu ta maszyna jest?
Barnabo, czy szafa grająca na pewno działa?
Szafa grająca!
Hmm, ależ szafa zagra.
Żabki też będą gotowe.
Zaczynajmy.
Masz rację, Tosiu. Zaczynajmy.
Masz rację, Tosiu.
Jeżeli chcesz wyczarować tęczę, kliknij na szklaną kulę.
Pipi!
Czary mary.
I co, chmurka?
Hurra!
<gasps>
Udało się! Nad tęczową polanką pojawiła się pani tęcza.
Jeszcze jedzenie dała za darmo ta tęcza.
O, dziękujemy!
Dziękujemy.
Kiedy
I to już? A co ty robisz? Halo.
Hurra! Udało się!
Hurra!
Nad tęczową polanką pojawiła się pani tęcza.
Oh, that's cute. Tęcza!
O, dziękujemy!
Dziękujemy.
Nie ma za co, guys. Tęskniłam. Ech, miło było wrócić. Także tak, myślę, że ta gra jest jak najbardziej przyjemnie edukacyjna. Więc jeśli chodzi o tę pierwszą część gry, widać, że jeszcze wtedy tak bardzo, bardzo mocno mieli wrażenie, że muszą się trzymać swojego oryginalnego zamysłu. Czyli po prostu, okej, literki, cyferki, góra, dół, lewo, prawo, ale nie oszukujmy się, no w sumie były to podstawy i zwłaszcza jeśli jakieś dziecko, tak jak ja, grało mniej więcej chronologicznie, to w sumie spoko, że zaczynało się od tego, bo dziwnie by było, jakby się zaczynało na przykład, nie wiem, od podstawowych <laughs> przepisów ruchu drogowego. No, także myślę, że ta jakaś droga od trzech do siedmiu lat To w pewnym sensie tutaj się dzieje. Może nie były tak fascynujące te questy, jak pamiętam, natomiast jak najbardziej jestem w stanie sobie wyobrazić, czy mniej więcej przypomnieć, jak bardzo mnie bawiły, kiedy byłam młodsza. Na przykład ten quest z kotkiem, który podpija mleko. Jakby, nie wiem, to miało swój ogromny urok swego czasu, w sensie było też całkiem uroczym pomysłem, tak jak na możliwości wtedy. Samo zakończenie jest y, totalnie niesatysfakcjonujące, <laughs> ale no też nie tego oczekiwałam od gry w tym stylu. Na początku troszeczkę nie pamiętałam, co się dzieje, ale szybko się odnalazłam i jak najbardziej to była mega urocza gra. Właśnie sobie patrzę jeszcze na te obrazki. Fajnie, że właśnie tam były jakieś, nie wiem, kolorowanki, jakieś puzzle do tego. Co prawda ja przez przypadek od tego zaczęłam, ale był w tym jakiś urok. Mogę Wam na pewno powiedzieć, że potem te zadania były nieco bardziej pomysłowe i rozbudowane, ale jest to urocze i te postacie może teraz irytuje Was na przykład jak słyszycie tę papatkę mówiącą w kółko, natomiast te postacie były dość lubialne, kiedy się było młodszym, to na pewno mogę powiedzieć i <laughs> Tosia mówiąca pipi mnie strasznie rozwala, bo mam e, przeryty mózg przez internet, ale <laughs> to nie szkodzi. Ogółem jestem bardzo zadowolona z tego powrotu. Nie wiem, czy mnie to zachęca, żeby ograć kolejne, w sensie nie wydaje mi się, żeby to było takie uuu, teraz muszę zrobić maraton, zwłaszcza że dużo rzeczy mnie właśnie teraz już trochę bardziej irytuje niż kiedyś, ale wciąż dałabym to swoim dzieciom, gdyby y, za te pytajnik lat, kiedy będę miała dzieci, wciąż dało się wsadzać płyty C D do komputera. To chętnie. No ja mam zamiar się tego trzymać najdłużej, jak będę mogła. Płyty C D My Beloved. Także takie wrażenia na dzisiaj. Mam nadzieję, że na tęczowym festynie pokringe'owaliście i nie wiem, poprzyglądaliście się trochę ze mną tej nostalgicznej dla niektórych podróży. I no co? Do następnego! Postaram się znaleźć jakieś gry, które się nagrywają.